Powiedz, że nie rozumiesz nic z hipergamii, nie mówiąc, że nie rozumiesz nic z hipergamii. Ten pan zacznie.
Jedna z moich pacjentek była z facetem, który przez dużą część tego związku zarabiał lepiej, po czym ona w pewnym momencie dorównała mu zarobkom, później nawet go przegoniła i rozstała się z nim. I teraz można by powiedzieć, okej, jakby hipergamia, tak? Zaczęła zarabiać więcej, to odeszła od niego. Tylko paradoks jest taki, że ona rozstała się z nim i jest z facetem, który zarabia 4 razy mniej od niej. I to jest zastanawiające, że jak? Przecież kobiety są hipergamiczne, przecież zawsze będą maksymalizować zyski, nie?
Czy w hipergamii chodzi o same pieniądze? Absolutnie nie. W hipergamii chodzi o całą masę rzeczy, tym bardziej, że to nie jest sztywny gorset. To jest instynkt każący poszukiwać partnera wzdłuż i w poprzek hierarchii socjoekonomicznej dominacji. Tylko że ludzie tych hierarchii mają co niemiara. A poza tym, jeżeli coś mamy, odczuwamy, że mamy to jako zagwarantowane, to jest ten poziom, od którego hipergamia zaczyna. A więc jeżeli masz podejście takie modne wśród konserwatystów, że kochanie, taki dureń jak ja ma szczęście, że ma tak wspaniałą kobietę jak ty, no to właśnie jej powiedzieliśmy, że może postarać się o coś lepszego i może to zacząć działać tak. Co? Myślicie, że jeżeli już dostała to, czego przed chwilą chciała, to kończy całą naszą zabawę? Że hipergamia się nagle wyłącza w sposób magiczny? Nie. Może zostać połaskotana na przykład w ten sposób. Rollo Tomassi, mężczyzna racjonalny. Hipergamia nie troszczy się o to, w jaki sposób zmieniłeś swoje plany edukacyjne lub karierę, żeby lepiej dopasować się do jej potrzeb. Hipergamia nie troszczy się o to, jak dobrze spełniałeś się w roli ojca, zostając w domu i wychowując dziecko. Hipergamia nie troszczy się o to, że podróżowałeś przez 4 stany, żeby utrzymać związek na odległość. Hipergamia nie troszczy się o to, jak bardzo wspierałeś jej decyzję lub czy określałeś się mianem feministy. Pamiętajcie o tym, chłopaki. Hipergamia nie troszczy się o to, jakie słowa powiedziałeś w dniu ślubu. Hipergamia nie troszczy się o to, że uważasz się za dobrego faceta. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Bo na przykład, jeżeli w dalszym ciągu jesteś bardzo ogarniętym kolesiem, zarabiasz niezłe pieniądze, jesteś artystą, jesteś świetnym biznesmenem, jesteś politykiem, może ją połaskotać na przykład coś takiego.
W tej sytuacji wszelkie związki nie mają sensu, bo ona zawsze znajdzie sobie kogoś lepszego i do niego odejdzie. Nie, ponieważ hipergamia ma też pomóc kobiecie znaleźć faceta, który jest pełnym pakietem. I dlatego najlepsza postawa w związku to demonstrowanie na co dzień: kochanie, masz zarąbiste szczęście, że masz tak wspaniałego faceta jak ja. I może nawet tamten gdzieś coś ma lepszego ode mnie, ale ja jestem dużo lepszym pełnym pakietem, a jak chcesz się ślinić w tym momencie tak jak się ślinisz, to w tym momencie zabieraj swój tyłek i idź tam. Ojej, mogę stracić to, co już mam. Nic nie jest zagwarantowane. To jednak warto się trzymać mojego mężczyzny, bo jest wartościowy. Niestety tak to działa, takie są reguły gry, dlatego musisz wiedzieć, cytując klasyka.